Witam serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem dla zodiakalnych bliźniąt na miesiąc czerwiec. Moje drogie bliźnięta, już tutaj karty są rozlosowane dla Was i patrzymy, co wyszło. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która mi się tutaj pojawia, to jest relacja związkowa, tak? Relacja emocjonalna, romantyczna, uczuciowa, w której uważajcie, bo możecie na początku czerwca dokonać złego wyboru, moi drodzy. Karta piątki powietrza to jest zarazem karta ostrzeżenia, można powiedzieć, bo ona mówi, że możesz dokonać złego wyboru w sferze uczuciowej, romantycznej, emocjonalnej. Dlatego też jest tutaj jakaś relacja, która tak naprawdę wymaga jakiejś decyzji, ale być może ta decyzja wcale nie będzie w dobry sposób przez Ciebie podjęta. Ta zła decyzja, którą podejmiesz, będzie szła dalej w dziesiątkę ognia, czyli tak naprawdę, no niestety, ale będzie to dla Ciebie stresujące, będzie Cię to obciążało, będziesz się dużo nad tym zastanawiał. Natomiast już później macie trójkę ziemi, czyli tak naprawdę pod koniec czerwca jest szansa, żeby po prostu tą decyzję nie zredukować, tylko skorygować, żeby ta decyzja jeszcze mogła być naprostowana i żeby być może jeszcze się z niej wycofać. Natomiast początek czerwca jest szansa, w cudzysłowie szansa na to, że podejmiesz złą decyzję. Jeżeli już widzimy, że rozkład tak pokazuje takie tendencje, to po prostu omińmy to, tak? Bo za tą złą decyzją będzie tutaj szło twoje złe samopoczucie, twoje złe zamartwianie się, twoje tutaj jak gdyby, no ogólnie umartwianie się i ciężkość, którą czujemy w karcie dziesiątki ognia. Natomiast jest szansa na koniec miesiąca, bo jest trójka ziemi, że można jeszcze wyprostować tę decyzję i po prostu jak gdyby się z niej wycofać. Tutaj dobrze jest, tak, wycofać, wycofać, to jest dobre słowo. Natomiast jeżeli już wiecie, że tak karty to pokazują, to po prostu no, nie wchodźcie w ogóle w źle podjęte decyzje, tak? Dobrze, idziemy na dół. Dziewiątka ziemi, dwójka powietrza, dwójka ognia, król ziemi. Moi drodzy, tutaj przy pracy, przy sprawach biznesowych, pracowniczych bądź finansowych, bo pamiętajmy, że karty nie rozgraniczają spraw finansowych i zawodowych, tutaj pokazuje mi się bliźnie, które tak naprawdę chciałoby coś zacząć nowego w tej sferze finansowej, zawodowej, czy też pieniężnej ogólnie, ale stoi w tej dwójce powietrza, czyli tak naprawdę chciałbym, ale nic nie zrobię. Chciałbym, ale jestem na tyle zamrożony w miejscu, że po prostu nie umiem zrobić kroku do przodu. Moi drodzy, taka może być postawa niektórych bliźniąt, natomiast w drugiej połowie czerwca to się już zmienia i wchodzicie w dwójkę ognia i śmiało podążacie do tego króla ziemi, czyli tak naprawdę jest tutaj progres w sferze zawodowej, finansowej bądź biznesowej, tak? Tutaj jeżeli na przykład będziecie starali się o jakąś pracę, to w drugiej połowie czerwca przyjdzie informacja, że jak najbardziej tę pracę otrzymałeś. Jeżeli na przykład zastanawiasz się, czy zainwestować w konkretną rzecz pieniądze i będziesz tak do połowy czerwca się zastanawiał, ale w drugiej połowie czerwca ruszysz z działaniem i po prostu zrealizujesz te cele finansowe. Więc moi drodzy, tutaj w sferze finansowej wszystko się kończy dobrze, tak? Tutaj jak najbardziej cele finansowe zostaną osiągnięte, ale dopiero w drugiej połowie czerwca. Dla niektórych bliźniąt dopiero druga połowa czerwca może przynieść działanie w tej kwestii i na przykład profity przyjdą w lipcu bądź w sierpniu. Natomiast połowa czerwca, pierwsza połowa czerwca to jest zastanawianie się nad ruchem, który masz zrobić w sferze finansowej. Dobrze, idziemy dalej. Zagrożenia i szanse. Szanse to jest trójka ognia, czyli tak naprawdę masz możliwość fajnej zabawy, tak? Jest tutaj też możliwość romansu, bo karta trójki ognia to jest po prostu romans. Wejście w jakiś romans, lekkie, takie rozrywkowe, zabawowe energie i tak naprawdę tak mi się pokazuje tutaj bliźnie, znaczy pokazuje mi się bliźnie, które tak naprawdę dostanie taką szansę, tak? Bo będą energie sprzyjające ku temu, żebyście po prostu byli zabawni, używali życia ze strony rozrywkowej. Być może niektórzy z Was właśnie wejdą w ten romans, bo trójka ognia to jest karta romansu. Natomiast w zagrożeniach macie ósemkę ziemi, czyli tak naprawdę jest to informacja mówiąca to, żebyś więcej pracy wkładał w swoje działanie, tak? Czyli tak naprawdę nie osiadaj na laurach i nie bądź takim leniuszkiem w czerwcu, ponieważ masz kartę zagrażającą sprawom pracowniczym. Tutaj potrzeba, żebyś po prostu systematycznie i regularnie wykonywał jakąś pracę ku swojemu celowi, czyli tak naprawdę jeżeli wiadomo, jeżeli chcesz uzyskać awans albo lepsze pieniądze, to pracuj solidnie i być może troszkę więcej, tak? Natomiast jeżeli chcesz na przykład otworzyć własny biznes, to rób wszystko, organizuj to, chodź i załatwiaj sprawy, ale nie siedź jak gdyby bezczynnie w bezruchu, dlatego że w zagrożeniach macie takiego leniuszka, tak? Na czerwiec macie po prostu leniuszka, że nie będzie się Wam chciało pracować, nie będzie Wam się chciało nic robić i tak naprawdę może to się odbić na Waszej pracy, tak? Więc moi drodzy, jeżeli widzimy takie zagrożenia, to po prostu je umiejętnie omijamy. Dobrze, to by było na tyle. Tak się prezentuje rozkład dla zodiakalnych bliźniąt. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.